Wow, look at this. All hell broke loose.
Nowy Jork, Big Apple, Manhattan. Ponad 140 lat tradycji, kawał czasu i kawał historii. O czym mówię? O mekce boksu zawodowego. Czeka Was krótka wirtualna wizyta i podróż w czasie. Poznamy dziś bliżej historię hali Madison Square Garden oraz przypomnimy sobie przy tej okazji boje pewnych pięściarzy. Dlaczego ponad 140 lat tradycji? No właśnie, hala Madison Square Garden, taka jak ją teraz oglądamy, powstała w 1968 roku i jest czwartym budynkiem o tej nazwie. Poprzednie hale powstawały odpowiednio w 1879, 1890 i 1925 roku. Projekt budynku zrealizował Charles Luckman, architekt odpowiedzialny także za projekt hali Forum w Kalifornii, gdzie swoje mecze rozgrywali niegdyś Los Angeles Lakers. Madison Square Garden jest wykorzystywane zarówno przy organizacji koncertów, meczów NBA czy NHL. Tam domowe spotkania grają New York Knicks i New York Rangers, ale przede wszystkim nam, boksomaniakom, miejsce to będzie się kojarzyć z dekadami wielkich walk bokserskich. Ta wyjątkowa hala widziała zarówno wzloty i upadki, chwile grozy i wielkie zwycięstwa, jak i starcia, które przeszły do legendy. W tym odcinku celowo nie wspomnę o pierwszej walce Fraziera z Alim, ponieważ ta legendarna trylogia zasługuje na osobny odcinek. Ciężko tak naprawdę wymienić ścisłą czołówkę pięściarzy, którzy skrzyżowali rękawice w Madison Square Garden, ale mówi się, że wielki wojownik, każdy wielki wojownik walczył tam przynajmniej raz w karierze. Jednym tchem możemy wymienić takie postaci jak Evander Holyfield, Roberto Duran, Władimir Kliczko, Witalij Kliczko, Sugar Ray Leonard, Mike Tyson, Muhammad Ali, Roy Jones Jr., Marvin Hagler, Joe Frazier, czy uwaga, nasz rodzimy, niekoronowany mistrz świata wagi ciężkiej Andrzej Gołota. I właśnie teraz poświęćmy mu chwilkę. Andrzej walczył w Madison Square Garden aż 5 razy, z czego 2 razy o Mistrzostwo Świata. Pamiętamy choćby heroiczny bój z Mike'em Mollo w 2008 roku, kontrowersyjny remis z Birdem i jeszcze bardziej kontrowersyjną porażkę na punkty z Ruizem w 2004. Walka z Ruizem to temat na osobny materiał, opowiem Wam o niej w odcinku o Andrzeju Gołocie. W każdym razie, walką, która na zawsze zapisała się w murach i historii Madison Square Garden, jest pojedynek z lipca 1996 roku, czyli Riddick Bowe Andrzej Gołota 1.
Gołota został zignorowany przez Big Daddy'ego. To miała być łatwa potyczka. Musicie przyznać, że klimat tamtych lat był zupełnie inny niż teraz. Obaj po prostu poszli na wojnę. Gołota nie odpuszczał, wszystko działo się w półdystansie. Sytuacja zaczynała być nerwowa dla Boła. Andrzej po prostu go zdominował, ale Boł nie odpuszczał, celnie kontrował. To była po prostu klasyczna ringowa wojna. Jak to się wszystko skończyło? Myślę, że wie to każdy fan boksu. Gołota bił notorycznie poniżej pasa, aż w końcu został zdyskwalifikowany. Ale to nie wszystko. Po wykluczeniu Gołoty w ringu rozpętało się piekło. Obóz Amerykanina zaatakował Gołotę. Dostawał po głowie pięściami, a nawet telefonem. Trener Andrzeja Luduwa oberwał jeszcze bardziej i opuścił halę na noszach z podejrzeniem zawału serca. Walki przeniosły się na trybuny. To nie mogło zwiastować nic dobrego. Dopiero po interwencji oddziałów do tłumienia zamieszek udało się sytuację uspokoić. 19 osób ucierpiało, łącznie z Andrzejem, gdyż lekarze musieli założyć mu szwy na głowie. Paradoksalnie ta cała sytuacja przyniosła Andrzejowi Gołocie sławę. Nie było wtedy social mediów, a i tak wszyscy o tym wiedzieli. Temat dokładnie wraz z ciekawostkami opisał Kasper Lipski na kanale Ringside, więc odsyłam Was również do niego. Link w opisie. Drugą w sumie świeżą historią, która na zawsze moim zdaniem wpisała się w mury hali Madison Square Garden, jest pojedynek z 1 czerwca 2019 roku. Był to Dzień Dziecka. Anthony Joshua wyruszył do Ameryki, by zmierzyć się z Andym Ruizem. Pierwotnie na gali Joshua miał walczyć z Jarrellem Millerem, ale Black Polska, aka złapali mi na dopingu x razy, znowu wpadł na dopingu. Na zastępstwo wybrano właśnie Ruiza. Dla DAZN tak w ogóle jest świetny dokument Stallona opowiadający o tym wydarzeniu. Ta jedna noc. Polecam gorąco. Wracając do samej walki i jej konsekwencjach. Zaczęło się tak, a skończyło tak. To była sensacja. Niższy, pulchny gość jedzący snickersy znokautował Adonisa. Pamiętajcie, kaloryfer czy bicek nie walczy. Wynik, emocje i przebieg tej walki to w sumie było na tamten czas największe wydarzenie od walki Joshua z Kliczko. Ruiz odebrał wolę walki Antonemu i uwaga, będzie gruba teza. Moim zdaniem od tej walki Joshua już nie jest sobą. Nie jest Joshuą choćby z walki z Kliczką, gdzie umiał się podnieść, przełamać rywala i go znokautować. Mam też w planach film, w którym omówimy szanse i perspektywy Joshuy, więc nie martwcie się, o tym też pogadamy. Wracając. Andy Ruiz został pierwszym meksykańskim mistrzem świata wagi ciężkiej i oddaję mu wszelkie honory. Jego występ możemy dopisać do legendarnych nokautów w tej legendarnej hali. Żałuję, że do rewanżu wyszedł już nieprzygotowany. Miał sposób na Anthony'ego. W każdym razie tamta wielka noc zostanie zapamiętana zarówno przez nas, jak i przez mury Madison Square Garden. Takie rzeczy tylko w Ameryce.
Grupa Top Rank zrobiła nam też miły prezent na Mikołajki 2021 roku, prezentując top 10 największych nokautów w historii hali Madison Square Garden. Zobaczymy tam choćby Tapie z Ruizem, Berlangę z Nunezem, Gattiego z Gamaczem, Cotto z Zabem, Lopeza z Commeyem, Lee z Jacksonem, Beltrana z Maicelo, Durana z Murem, Łomaczenkę z Linaresem i Aliego z Bonaveną. Wszyscy z listy wam pasują? No właśnie mi nie. Na przykład nie wiem, co tu robi Łomaczenko i inni też pisali to w komentarzu. Ale w sumie Top Rank promuje Wasyla Łomaczenkę, więc nie dziwota, że znalazł się w tym zestawieniu. Drodzy boksomaniacy, a wy kogo byście dodali do tej listy? Piszcie w komentarzach, ja czekam z niecierpliwością. Wiecie już, że Madison Square Garden gościła wielkie nazwiska. Wiecie już, jak ważne jest to miejsce na bokserskiej mapie świata. To miejsce magiczne i wyjątkowe. Ta hala towarzyszyła rozwojowi boksu od końca XIX wieku. Ta hala była z boksem i towarzyszyła mu, zanim m.in. Don King przeniósł walki do świecącego Las Vegas. Nowy Jork kojarzył się i zawsze będzie kojarzył z historią boksu. Mówisz boks, myślisz Madison Square Garden. Boksomaniacy, to koniec tej krótkiej podróży do mekki boksu zawodowego. Do trylogii Ali Frazier rozpoczętej właśnie w Madison Square Garden wrócę, tak jak mówiłem, z osobnym materiałem. Jakie miejsca chcielibyście jeszcze zobaczyć, poznać ich historię? Piszcie w komentarzach. Tymczasem klikajcie łapki w górę, nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, wpadajcie na mojego Instagrama BoxingMania TV i co? Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Kłaniam się nisko.